W ramach otwartego kina Atlantic zorganizowano kolejne spotkanie, którego przedmiotem była premiera autorskiej płyty Karoliny Cichej. To dwanaście utworów, na których mieszają się różne style muzyczne i emocje. Karolina Cicha z wykształcenia jest doktorem nauk humanistycznych. W dziedzinie muzyki jest samoukiem. Zdobyła między innymi nagrodę główną na Studenckim Festiwalu Piosenki w Krakowie czy drugie miejsce na przeglądzie piosenki autorskiej we Wrocławiu. Tomasz Budzyński, lider zespołu Armia, określił Karolinę Cichą talentem na miarę Ewy Demarczyk. Album Miękkie maszyny to trzecia płyta Cichej, ale pierwsza z jej autorską muzyką. Artystka nagrała partię akordeonu, klawiszy, dziwne dźwięki, a nawet samplowała swojego kota.
Czy tu ma być nasz nowy świat? Czy nasze miejsce znajdziemy tu? Czy na tę rzekę patrzeć co dnia? Czy mam tu żyć pod dobrym niebem?
Myślę, że jest bardzo szaloną osobą, zresztą to widać potem na koncercie, w studiu też podobnie. Są skrajne emocje podczas całej pracy, ale podoba mi się, ponieważ Karolina, od czasu jak ją znam, od początku właśnie gramy razem w tych wszystkich projektach, więc ona przekracza bariery. I to jest fajne, że przekracza nie tylko swoje bariery, ale też wszystkich bariery. Karolina z każdego muzyka, to na płytach będzie fajnie, o, widać to może złe słowo, słychać, że z każdego muzyka wyciąga to, co w nim jest jakby najlepsze.
Podczas swoich koncertów Karolina Cicha stwarza na scenie bajkową atmosferę, która niezwykle udziela się widowni.
Tutaj się rodzi maszyna na obrazobiennictwo swe.
Karolinę, kiedy się raz usłyszy, to się ją zapamiętuje i myślę, że mało kto może ją naśladować. Zatem zapamiętywana jest na długo.
Więc patrz na te miękkie maszyny. Popatrz, jak się kręcą, kręcą się.
Każdy koncert Karoliny Cichej to ogromna improwizacja. Można nawet powiedzieć, że widownia bierze udział w tworzeniu występu. Każdy jest inny, oryginalny i nieprzewidywalny.
Koncepcja koncertu, który w zasadzie przygotowywaliśmy z muzykami, którzy już znali materiał, ale przygotowywaliśmy go dzisiaj, więc tutaj publiczność miała też możliwość zobaczyć tak naprawdę jeszcze pracę w toku całego, całego koncertu i, I, i taką też naszą zabawę materiałem, tak? To, co, co można z tego jeszcze zrobić, tak? Jakieś, nie wiem, spontaniczne pomysły się rodziły. No bo tak chcemy ten koncert przygotować, żeby był, żeby był to koncert właśnie do... stojący koncert. To pytanie, to pytanie, tak musi być zadane. To pytanie, to pytanie, tak zostanie zadane.
Czym się pani inspiruje? Skąd pomysł na tak niecodzienną, niezwykłą muzykę?
Nie wiem, to chyba po prostu może to brzmi, brzmieć z jednej strony naiwnie, z drugiej strony jakoś, nie wiem, pyszałkowato, ale to ze mnie po prostu jest. I staram się po prostu bardzo mocno odchodzić od tego, co mnie inspiruje. Doceniamy różne, nie wiem, warstwy jakiejś codzienności naszej w momencie, kiedy nagle stajemy w obliczu tego, że tego może nie być tak naprawdę. Tutaj też mi pomagał mocno Kajetan Mojsak i, i to są takie nasze wspólne teksty i wspólna jakaś tam wrażliwość. Też na przykład pojawił się też tekst Gustawa Daniłowskiego, bardzo mocno młodopolski. Pojawił się też Piotrka Borkowskiego tekst o przepływaniu przez ten świat i o tym, jak, jak możemy dostrzegać piękno tego świata. No ale wszystko jest w obliczu jakiegoś takiej, nie wiem, możliwości utraty.
Mimo tej tematyki pani zespół to chyba jeden z najszczęśliwszych, najbardziej uśmiechniętych, jaki widziałam. Proszę powiedzieć, skąd ta radość?
Ojejku. No, no wie pani, to chyba u każdego to z czego innego wynika. E, ja się strasznie cieszę, że właśnie gram z Witkiem Wilkiem, e, bo, bo u niego ta radość jest po prostu absolutnie zdefiniowana, e, chrześcijańska, w stu procentach, e, jak to się mówi, charyzmatyczna.
To brzydko zabrzmi, ale kiedyś Herbie Hancock powiedział, co jesz tym... Chodzi o to, że jak zjemy buraczki, to wyjdzie coś czerwonego, tak jak za dużo szpinaku, to zielonego, a jak żyjesz, tak grasz. Więc my wesoło żyjemy.
Muzyka Karoliny Cichej jest niepowtarzalna i nie sposób jej nie zapamiętać. O jej talencie będziemy mogli się przekonać już niebawem, bowiem artystka rusza w trasę koncertową.